Siema, siema, z tej strony adix Big Bad Dice. Grałem w The Last Oricru, ale tym razem zamiast robić let's play pokażę wam, jak otworzyć tajemniczą komnatę w mieście, tak? Kiedy już zdobędziecie dostęp do miasta, obojętnie po której stronie jak to zrobicie, to zobaczycie, że jeden z grobowców jest otwarty, a tam potrzebne są trzy symbole do jego otwarcia, tak? Pokażę wam, gdzie one teraz zostały ukryte w mieście. I teraz tak. Pierwszy z nich będzie tutaj niedaleko. Niedaleko miejsca, gdzie się respimy, gdzie jest nadajnik. Tutaj zły, zły rycerz musztruje jednego szczurka, a symbol pierwszy mamy tutaj, wygląda tak. Drugi znajdziecie tuż obok skarbca, który będziemy otwierać później, tak? Musimy dostać się do tej wieży na górę. Tak, same symbole nie są daleko od siebie, więc nie musicie się naszukać, żeby je znaleźć. O, nie spaść, nie zabić się. Jest i nasz drugi symbol, tak? Wygląda tak. I trzeci. Trzeci będzie też niedaleko, bo w porcie.
Respect for what you did. Keep the Nibiru Empire lofty, human.
Tu mamy boczną uliczkę, tam musimy przejść. I mamy nasz trzeci symbol, tak? A wracamy do naszej kapliczki. O, coś tu mamy. Jakieś listy. Dobra, to nieważne na razie. Wracamy do kapliczki. Znamy symbole, znamy kolejne. Gdzie ta kapliczka była? Kapliczka. Tutaj.
Earthling, thanks to you, the Empire strikes back.
Empire Strikes Back. Thanks, thanks to, thanks to me? Serio? I teraz tak, kolejności. I pierwszy symbol będzie... One są przekręcone chyba. Nie? O! Ja ci nie bez powodu zrobiłem. Aha. Inne. Możliwe, że u każdego mogą być inne te symbole.
Wróć. Tu ten, tak? Zapomniałem już. No, one są podobne bardzo. Może nie ta kolejność. Za każdym razem jest inna. Nie to. Serio. A, bo ja zły wciskam. Ten, ten i ten. O! <laughs> Czyli losowa chyba musi być. Dobra, tak czy inaczej. Znaczy, trzy symbole to brute force'em próbujcie. Zobaczmy, jaki skarb tutaj jest. Brawo! Nagroda. Co my tu mamy? Medalion mocy. Nie skacz, tylko zbieraj skarby. Część legendarnego miecza.
Czarna zbroja, to już chyba taką mam. O, buteleczka to się zawsze przyda i tyle. Dobra, tak czy inaczej, dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że filmik się przydał i co? I słyszymy się jutro w następnym odcinku. Cześć!